Dzień dobry. Zróbmy sobie daily vlog. Dzieciaki gdzieś tam w tle hałasują, to znaczy tylko tyle, że Stasiu znowu w domu, nie w przedszkolu, bo jest przeziębiony. No a tak to się kończy, jak chodzą też dzieci przeziębione i z katarami do przedszkola, bo mi opowiadał. Więc coś od kogoś złapał, no ale trudno. Mm, myślę tak, patrzę tak na siebie, że może, skoro się zapowiada dzień totalnie w domu, nie będę robiła makijażu, żeby buzia trochę odpoczęła. Tak może zróbmy. E, umyłam już buzię. Rano sobie używam takiego żelu z Deli. To jest żel myjący do twarzy okolic oczu z chabrem, czerwoną koniczyną. Taki łagodny, bardzo fajny. No i teraz sobie nałożymy jakiś krem. E, Lirene serum z witaminą C i E. Mam też serum z witaminą C z Mia, ale tamto jest takie bardziej olejowe i bardziej je lubię na noc. A to jest takie fajne, leciutkie, więc to, to jest fajne na dzień. Dobra, leci krem pod oczy. Muszę się sprężać, żeby póki mam, wiecie, chwilę. To jest Eveline y, Gold Revita Expert, luksusowy złoty krem żel ujędrniający pod oczy i na powieki. Faktycznie taki żel i raczej bym powiedziała, że jest taki po prostu łagodzący i nawilżający. Nic mnie nie ujędrnił. Dobra, i na buzię mm, krem z Mi, to jest y, krem I Love Me, krem różany. Ja bardzo Mię uwielbiam, uwielbiam ich kremy. I ten krem kupiłam jakiś czas temu, bo jak jest jakaś promocja na Mię, że ich używam po prostu opakowanie za opakowaniem, to sobie kupiłam w promocji i leżał odłożony. Czekał na swoją kolej i teraz go niedawno otworzyłam. Ja wam pisałam na Instagramie, że on jakoś tak dziwnie pachnie, nie pachnie tak jak zawsze. I nie wiem, o co chodzi. Na pewno był dobrze przechowywany, wiecie, ja pracowałam, prowadziłam sklep z kosmetykami naturalnymi i moim hoplem. Miałam hopla na punkcie w ogóle odpowiedniego przechowywania dat ważności, czystości, więc on był dobrze przechowywany. Był tutaj cały zafoliowany, była banderola, on nie był wcześniej otwierany. Więc nie wiem. No, więc na razie tak, może potem chociaż podkreślę sobie brwi i rzęsy, bo wtedy się trochę lepiej czuję. Włosy, słuchajcie, myłam wczoraj i pokażę Wam nowe rzeczy, które mam. Tak tu ciągle zerkam, bo tam, słuchajcie, suszarkę bębnową i na górze jej stawiam rzeczy, których gdzieś miałam pod ręką i jak weszłam do łazienki, to zobaczyłam, że Zosia na przykład po nie sięga, więc idę szybko na górę. A właśnie dzisiaj mi ściągała z wanny, bo wczoraj wieczorem myjąc włosy używałam. Słuchajcie, kupiłam sobie z OnlyBio dwie nowe rzeczy, czyli aktywator skrętu w kremie i stylizator proteinowy.
I słuchajcie, wczoraj umyłam włosy, ale nie miałam czasu ich wysuszyć. Więc jak na to, że są, że nie były wysuszone, to ten skręt, to falowanie jest całkiem przyzwoite. Ten aktywator w kremie y, bardzo mi przypomina konsystencją i takim obciążaniem, w sensie taką ciężkością na włosach, y, aktywator z Cantu, bo odrobinka za dużo i moje włosy już są obciążone i przeciążone. Natomiast jak na razie bardzo jestem zadowolona tym stylizatorem, ponieważ do tej pory albo używam żelu z Tafta, ale żeli nie do końca, żele nie do końca lubię, bo też odrobina za dużo i mam włosy takie, wiecie, mam wrażenie, że oblepione i, i przeciążone od żelu. Więc najczęściej używałam pianek, ale pianki z kolei często sprawiały, że włosy były spuszczone, takie mało zdefiniowane. I ta marka Onlybio ma w ofercie albo taki żel mocno utrwalający, albo właśnie taki stylizator, on ma być lżejszy. I faktycznie ma konsystencję takiego, yy, jakby to powiedzieć, no takiego bardzo delikatnego żelu, żelokremu. Nie jest taki, wiecie, yy, nie jest taki takim typowym żelem do włosów, czymś lżejszym. No i naprawdę fajny, właśnie taki nie, nieobciążający, czyli taki ten stylizator to jest taki faktycznie, tak jak producent yy, obiecuje, określa, taki lekki żel. Więc pierwsze odczucia bardzo spoko, bardzo się cieszę. Jestem tylko zaskoczona, że oba kosmetyki bardzo mocno pachną, więc osoby, które mm, osoby, które nie lubią mocnych zapachów, yy, mogą być niezadowolone. I oba te zapachy są takie bardzo intensywne, takie słodko-owocowe. Więc jestem zaskoczona. Ja też yy, włosy myję i stylizuję i ogarniam wieczorem, więc też mogę, jeżeli tak macie, to może być ciężko po prostu zasnąć, bo zapachy są bardzo, bardzo intensywne. No ale że włosów nie wysuszyłam, to wiecie, może nie wyglądają super najlepiej, ale ten skręt jest ładny. No ładnie się tutaj za... pozakręcały. Wiecie, zerkam sobie w lusterko. No dobra, to zobaczymy, co będzie z tym <laughs> vlogiem. Na razie jestem wstępnie ogarnięta, nakremowana i możemy działać dalej. Słuchajcie, chciałam Wam jeszcze polecić <clears throat> przepiękną pościel. Wy często jak pościele gdzieś to jakąś wypatrzycie, to mnie pytacie, skąd jest. Więc to jest moja nowa pościel z Ikea. I słuchajcie, jest bardzo, bardzo przyjemna. U sąsiadów jest jakiś gruby remont i ciągle wiercą. Jakbym miała czekać, aż przestaną wiercić, to nic nie nagrała.
Oh, nie wiem, czy tak nagrywać, czy poczekać. W każdym razie, słuchajcie, jest bardzo przyjemne, bo to jest taki materiał w dotyku, bym powiedziała, trochę jak ym, męska koszula. Bardzo przyjemny i taki mm, sprawia wrażenie takiego w ogóle bardzo gładkiego i takiego trochę chłodnego jakby. Myślę, że będzie w ogóle bardzo fajna na lato, a to jest osiemdziesiąt procent bawełna, a dwadzieścia procent jest oznaczona jako wiskoza łamane na sztuczny jedwab. Więc skład całkiem przyjemny, bardzo ładny wzór, taki, nie wiem jaki, hinduski, indyjski. No, także piękna, ciemny granat. Polecam. Zostawię Wam link na dole, no bo właśnie często pytacie, to żeście nie musieli szukać, to, to Wam zostawię. Muszę poskładać pranie i słuchajcie, y, chciałam z Wami pogadać, bo y, jak Wam ostatnio mówiłam właśnie, że miałam taki kryzysowy dzień, że, że dzieciaki marudne, chore, że zamawiałam sobie te zakupy na szybko z Liska. Mm, to... A w ogóle dzisiaj też Liska zamawiałam, bo yy, miałam rano iść po świeże pieczywo, no że Stasiu się obudził chory, yy, to już nie poszłam, więc sobie zamówiłam i pan mi przyniósł świeże bułeczki. Także ja ciągle powtarzam, że jestem z nimi niezwiązana, ale będę ich bardzo polecać, bo naprawdę uważam, że są świetni. Natomiast tam mnie ktoś zapytał, czy któraś z mam nam nie może pomóc, czy nie, nie korzystam z pomocy, żeby właśnie na przykład się zajęły dziećmi, abym mogła pojechać na zakupy, czy żeby mi zrobiły zakupy i tak dalej, i tak dalej. I chciałam z wami pogadać, jak to jest u was, jak wy to widzicie, bo ja mam takie spostrzeżenia i wnioski dotyczące instytucji babci w dzisiejszych czasach. Ja w ogóle mam ogromne szczęście, bo ja mam bardzo duże wsparcie ze strony, ze strony bliskich mi osób i często jest tak, że jak ktoś jest w sklepie, to do mnie dzwoni, czy mi czegoś nie kupi, czy mi czegoś nie przywieźć. Bardzo często jest tak, że dostaję, wiecie, jakiś gotowy obiad, gotową zupę. Naprawdę pomoc mam dużą, nie mogę narzekać. A moja mama to jest w ogóle najlepszą mamą na świecie, jest moją najlepszą przyjaciółką, moim najlepszym wsparciem i każdemu takiej mamy życzę. Natomiast słuchajcie, miałam takie, takie jakieś tam, zastanawiałam się mm, właśnie myśląc o tych babciach, że słuchajcie, ja jak byłam mała, ja odkąd pamiętam, moja babcia była na emeryturze i zawsze kiedy się do mojej babci jeździło, to to była taka babcia, wiecie, w fartuszku lepiąca pierogi, chociaż musiała wtedy mieć, być około sześćdziesiątki, była młodą kobietą. To nie była osiemdziesięcioletnia babcia, yy, więc yy, pięćdziesiąt parę, sześćdziesiąt lat. Yy, a wiecie, teraz yy, babcie moich dzieci to są yy, młode, aktywne, piękne, pracujące kobiety. Yy, I ja, będąca z dziećmi w domu, ja mam takie duże poczucie, yy, Jakby to powiedzieć, jestem bardzo obowiązkowa. Jeżeli to są moje obowiązki, ja muszę coś zrobić, to ja to muszę zrobić i, i już. Więc ja na przykład sobie nie wyobrażam gdzieś tam prosić o pomoc, żeby ktoś coś zrobił za mnie, czy się zajął dziećmi, wiedząc, że jest osiem czy dziesięć godzin w pracy tego dnia. Bo ja mogę sobie tak dzień zorganizować, żeby sobie ze wszystkim poradzić. Czasy też są takie, że właśnie mogę sobie wszystko zamówić i mam przyniesione pod drzwi i naprawdę żyje się w dzisiejszych czasach bardzo łatwo, to nie jest tak, jak było kiedyś. Więc ja z tego powodu gdzieś tam świadomie bardzo często z tej pomocy nie korzystam, a jeżeli jest taka, taki chwila, taki czas, że mogę się z bliskimi osobami spotkać, to nie chcę tego wykorzystywać w ten sposób, dobra, to posiedzi z moimi dziećmi, a ja sobie pojadę na zakupy, bo właśnie mogę je sobie zamówić, a ten czas wtedy wolę też spędzić na przykład z mamą, żeby mogła ja z nią porozmawiać, się nacieszyć, żeby mogły się z nią pobawić dzieci, żebym ja mogła patrzeć, jak, jak dzieci się z nią bawią, jak ją kochają. Więc ja wychodzę z takiego założenia. Natomiast tak, jeżeli potrzebuję, jeżeli jest taka potrzeba, to, to tą pomoc otrzymuję. Nieraz tak było, że na przykład moja mama przyjeżdżała z jakąś odsieczą, z jakimiś zakupami, z jakimś obiadem, a Stasia i Zosi dziadek na przykład brał mojego psa i biegł z nim na spacer, bo ja tego dnia nie dałam rady tego zrobić, a Albert wracał gdzieś tam później. Także pomoc, jak tylko potrzebuję, tylko mam, to otrzymuję, ale też staram się jej nie nadużywać. Ja tak naprawdę w ciągu dnia, jeżeli sobie dzień dobrze zorganizuję, to radzę sobie naprawdę ze wszystkim i nie mam na co narzekać. Właśnie szczególnie, jakiś włos mi się to przykleił, że czasy mamy takie, że, że nie ma co narzekać, bo wszystko sobie można zamówić i zorganizować. Więc tym bardziej. Dla mnie najgorsze są noce, bo na przykład ostatnio Stasiu się obudził cztery razy, Zosia dwa razy, więc czasami jest tak, że zanim zdążę porządnie zasnąć, to miałem dwie trzy godziny i trzeba już wstawać. No ale w nocy to wiecie, no nie ma mi kto pomóc. Nie będę babci ściągała na noce, kiedy one same muszą rano wstać do pracy. A mój partner, Albert, też ma pracę wymagającą. Czasami zaczyna pracę o czwartej, czasami o piątej, czasami o siódmej. Różnie to bywa, no ale on ma swoje obowiązki, ja mam swoje. Kiedy jest dzień wolny, jakiś weekend, no to, to też ja mogę odpocząć, spotkać się z bliskimi, odpocząć fizycznie, psychicznie i tak dalej. Więc nie narzekam, staram się pozytywnie, pozytywnie podchodzić do życia. A to, że czasami Wam narzekam i <laughs> mówię, że mam kiepski dzień i sobie zamówiłam zakupy, to właśnie po to, żeby pokazać, że każdy z nas ma taki dzień. Nieważne, czy macie dzieci, czy dzieci nie macie, czy macie mniej obowiązków, czy więcej, czy pracę mniej, czy bardziej wymagającą, chociaż nie powinien nikt tego oceniać poza Wami. To każdy z nas ma prawo mieć kryzys, zły dzień, Dzień, kiedy wszystko idzie nam nie tak, nie mamy humoru i nie mamy ochoty, nie wiem, wychodzić z domu, yy, ubierać się i właśnie zamawiamy sobie zakupy albo pizzę. Yy, I takie dni są każdemu z nas i potrzebne i takie dni każdemu z nas się zdarzają. Ja też nie chcę tego ukrywać, bo ja nie chcę pokazywać na YouTubie, że jestem super zawsze piękna, wyspana, wymalowana, uśmiechnięta, a moje dzieci są szczęśliwe i niepoplamione, bo nie, bo raczej są <laughs> umazane, brudne i szczęśliwe, a ja często niewyspana i gdzieś tam w jakimś niedoczasie i w wiecznym bałaganie i z wiecznymi klockami na podłodze. I chcę Wam pokazać, jak to wygląda, bo wiem, że większość z Was ma tak jak ja. Tylko że Wy tego nie pokazujecie, ja pokazuję po to, żebyście po prostu poczuły się lepiej z świadomością, że nie tylko Wy tak macie, że ma tak każdy. Słuchajcie, jak tutaj siedzę, takie mam w miarę tutaj przyjemne światło, mam wrażenie, i dzieciaki układają klocki, to chcę Wam jeszcze jedną rzecz pokazać i o jednej rzeczy powiedzieć. To jest, słuchajcie, odżywka do włosów markę, marki Cafe Mimi Professional i jak widzicie, to jest keratin herbal. Ale jak zobaczycie niżej, to dostrzeżemy napis zapisany cyrylicą, gdzie jest napisany balsam dla włos z keratyną. Yy, chyba z keratyną, tak na logikę wydaje mi się, że jest napisane. Ja nie znam rosyjskiego, natomiast takie podstawowe, wiecie, balsam dla włos yy, i szampon i tak dalej, to wiecie, takie podstawy. Umiem, wiem co, no chociaż nie znam cyrylicy, to wiem, że to jest napisane balsam, bo pracowałam kilka lat, sprzedawałam kosmetyki naturalne, gdzie również były kosmetyki rosyjskie, więc miałam tego na półkach dużo i po prostu się napatrzyłam na to. I zmierzam do tego właśnie, że to jest balsam rosyjski. Czy on ma nawet zaznaczone, gdzie jest produkowany? Kraj pochodzenia Rosja. Podmiot odpowiedzialny Green Cosmetics Europe, Litwa. Bo z wieloma kosmetykami tak jest, tak było z Naturą Syberyjką, właśnie z Cafe Mimi, jak widzę. Jest sporo takich marek, które były rosyjskie, które korzystają z rosyjskich formuł, składów, surowców i tak dalej, a później przeniosły sobie produkcję na teren europejski, na teren Unii, na przykład do Estonii, czy właśnie tutaj widzę jest Litwa, bo wtedy im łatwiej to wprowadzić na rynek niż prosto z Rosji. Natomiast są to kosmetyki rosyjskie. Pochodzą z Rosji, są składniki rosyjskie, surowce rosyjskie i tak dalej. A jak wiecie, przez to, że Rosja zaatakowała Ukrainę, na Rosję spadają przeróżne sankcje i wszyscy się buntują i nic dziwnego, ja również. I stąd wiele drogerii, wiele sklepów wycofuje kosmetyki i w ogóle produkty pochodzenia rosyjskiego.
I widziałam kilka już na Instagramie takich wpisów, że ktoś zbiera po domu, a szczególnie są to dziewczyny, bo dziewczyny obserwuję, z takiego świata kosmetycznego, a kosmetyków rosyjskich jest naprawdę sporo. Wszystkie babuszki Agafi, banie Agafi, Natury Syberiki, Cafe Mimi, Organic Shop i tak dalej, to jest wszystko ruskie, rosyjskie, przepraszam. I widziałam, że dziewczyny to zbierają i wyrzucają. I tutaj do Was apel, żebyście, broń Boże, tak nie robiły. Ja mam tą odżywkę już pustą, co prawda brzmi jakby była pełna, bo teraz dzieci się tym bawią w wannie, bo ja tak często robię z pustymi opakowaniami, że dostaję dzieciaki do zabawy, bo uwielbiają wszelkiego rodzaju butelki, więc to jest teraz woda po ich zabawach. Natomiast nie wyrzucajcie absolutnie kosmetyków, które nie są zużyte, dlatego że to jest totalnie nieekologiczne. To jest marnotrawienie również Waszych pieniędzy, więc tego nie róbcie. Jeżeli macie już coś rosyjskiego w domu, to to zużyjcie. To już w żaden sposób nie wpłynie na sytuację na świecie i w żaden sposób nie utrze nosa rosyjskiej gospodarce, jeżeli coś, co macie pod Waszym prysznicem wyrzucicie. To daję Wam słowo i gwarantuję Wam to. Jeżeli widzicie, że w sklepach są kosmetyki rosyjskie w cenach standardowych albo też często w cenach niższych, bo część sklepów robi promocję, żeby jak najszybciej się ich pozbyć, część zostawia w normalnych cenach, żeby pozbyć się ich w tempie naturalnym, że tak powiem, to też nie bójcie się ich kupować. Jeżeli je lubicie, zróbcie sobie też zapas, dlatego że jeżeli kosmetyki są w polskich sklepach, na polskich półkach, kupione przez polskich przedsiębiorców, polskie sklepy, to w tym momencie kupując je wspieracie polski przemysł, polskich przedsiębiorców, polskich dostawców, polskich przewoźników i tak dalej. Więc też nie utrzecie nosa Putinowi, jeżeli nie kupicie maski drożdżowej bani yy, babuszki Agafi, która w tym momencie stoi na półce w drogerii. Yy, jest wiele drogerii, które mówią, że więcej rosyjskich kosmetyków nie zamówią. Więc to też jest fajnie, żeby w ten sposób ich wesprzeć, tak? Teraz wykupimy, co Wam zostało, bo też cieszymy się, że nie będziecie dalej wspierać rosyjskiej gospodarki. I to jest dla mnie super, więc jeżeli takie podejście, że ktoś nie zamówi więcej, więc ym, świetna sprawa y, i bardzo takie firmy szanuję i, i cieszę się, że mają takie podejście do sytuacji, żeby sankcje Rosja odczuła jak największe, jak największą odpowiedzialność poczuł każdy z ich społeczeństwa i po prostu może się w ten sposób obudzą i otrząsną. Więc Cieszę się, że nie będzie nowych dostaw, nowych zamówień, ale to, co już jest w Polsce, to, co już jest na polskich sklepach, śmiało, na polskich półkach, w polskich sklepach, śmiało kupujcie, żeby tych przedsiębiorców wesprzeć, żeby nie było tak, że u nich to będzie zalegało na półkach, że się przeterminuje, że będą musieli to wyrzucić, że będą mieli straty i problemy finansowe, bo od nich, od nich nic nie kupił nikt, bo jest napis cyrylicą. To już naprawdę nie zrobi różnicy, a tylko wesprzecie te osoby, które już ten towar kupiły i które już ten towar u siebie mają, bo nie wiedziały, że sytuacja tak będzie wyglądała. Jeżeli macie ulubione swoje kosmetyki, róbcie zapas, szczególnie jeżeli ktoś teraz wyprzedaje po lepszych cenach, bo chce się szybko tego pozbyć. Czemu nie? Warto skorzystać. Więc tak jest moje podejście. No i koniecznie nie wyrzucajcie. To jest po prostu najgorsze, co możecie zrobić. Jeżeli już bardzo nie możecie, jeżeli wywołuje to w Was jakieś złe emocje, oddajcie bliskiej osobie albo wrzućcie na grupy. Na pewno u Was w Waszym regionie, w Waszych miastach są grupy typu śmieciarka jedzie, gdzie można wystawić, słuchajcie, mam, nie używam, kto chce, bo, bo się chce tego pozbyć i ktoś od Was to weźmie i zużyje. Nigdy nie wyrzucajcie, bo to jest po prostu yy, no nieekologiczne, niefajne, nie warto. Także to Wam chciałam powiedzieć. Wiecie co, jak sobie tak przyjrzałam <laughs> tej te pliki, które nagrałam, tu sześć minut, tu siedem, tu cztery, więc już wiem, że te kilkanaście minut vloga mm, mam, a ja nie chcę Was zanudzać, nie chcę, wolę, żebyście ze mną spędziły naprawdę miło kilka, kilkanaście minut, niż znudziły się przy jakimś godzinnym filmie z moimi nudami i smętami w połowie wyłączyły, bo ani Wam, ani mi to nie sprawi przyjemności, dlatego staram się, żeby te vlogi były takie, wiecie, możliwe jak najkrótsze. Oczywiście czasami się rozgadam, czasami coś posmęcę, czasami się pojąkam, <laughs> różnie bywa, ale staram się raczej pilnować tego czasu i nie zalewać Was takim, wiecie, laniem wody i bzdurami. Dlatego pomyślałam, że pomimo tego, że zaczęłam ten vlog kręcić stosunkowo niedawno i jest środek dnia, to skończę go na ten moment, żeby nie był za długi. Zdradzę Wam tylko, że znalazłam, że zdradzałam na Instagramie okleinę, która w miarę pasuje do kalaksów, które Wam pokazywałam. Okleiłam tą komodę, wszystko jest gotowe i chciałam, myślałam, że dzisiaj Wam to pokażę, no ale z racji tego, że, że jest jak jest <laughs> dzisiaj z dzieciakami, to już nie chcę tam, wiecie, rozkładać sprzętu, wchodzić im, psuć się zabawy, niech sobie spokojnie siedzą, oglądają książeczki i, i odpoczywają, niech wydobrzeją, a ja Wam po prostu to pokażę po weekendzie. No i żeby nie przedłużać, nie zanudzać, dzisiaj już się z Wami pożegnam i zapraszam Was na następne filmy, poniedziałek, środę, środa, piątek o osiemnastej. Zostawcie po sobie subskrypcję, komentarz, e, łapkę w górę, to jest zawsze dla mnie miłe i mobilizujące i bardzo Wam dziękuję za to, że jesteście. Odczuwam Wasze wsparcie każdego, każdego dnia. Jest dla mnie niezwykle ważne. Jeszcze słyszę, że za oknem też zaczęli coś wiercić, więc to jest tym bardziej <laughs> moment na skończenie vloga. Do usłyszenia następnym razem. Cześć, pa pa.